Zapytaliśmy pracowników Viessmann R and D, jakie sceny umieściliby w filmie opowiadającym o ich pracy. A oto efekty.
Gdybym to ja reżyserował ten film, to tak właśnie bym go zaczął. U siebie w domu w Gdańsku na home office. Jako product owner lubię pracować blisko ludzi i projektów i dlatego staram się jak najczęściej przyjeżdżać do wrocławskiego biura Viessmann R and D. I wiecie co? Zabiorę was dzisiaj w tę podróż. Zapnijcie pasy. Każdego dnia spotykam się z wieloma osobami i zespołami. Wspólnie omawiamy kształt produktu i skupiamy się na kreatywnym szukaniu rozwiązań do naszych codziennych zadań. Ważnym punktem są spotkania z component ownerem. Kubek dobrej kawy i rozmowa to najlepszy sposób na szukanie rozwiązań. I zawsze je znajdujemy. I nie mógłbym pominąć spotkań z architektami. Nawet nie wiecie, jakim cennym wsparciem są dla mnie w podejmowaniu trafnych decyzji projektowych. Na koniec stworzyłbym taką emocjonującą scenę, gdzie zespół testuje funkcjonalności i usprawnienia aplikacji, korzystając z rzeczywistych urządzeń. W przyjemnej atmosferze pełnej zaangażowania tworzymy ciekawe funkcjonalności, które są przydatne i proste w użytkowaniu przez naszych klientów.
A ja jestem testerką. Pracuję w zespole tworzącym aplikacje mobilne. No to co? Chyba pora teraz spojrzeć na wszystko z mojej perspektywy. Pokazałabym typowe stanowisko testera, czyli wszystko, wszędzie i naraz. Zrobiłabym też kilka ujęć na sprzęt i aplikacje. To dosyć istotne dla osoby, która zastanawia się, czy u nas pracować. Zdarza się, że mam problem ze sprzętem. Fajne jest to, że wystarczy, że pójdę do kolegów piętro wyżej, bo wszyscy w Viessmannie pracujemy razem i pomagamy sobie nawzajem. Często współpracuję z zespołem Service Assistant, więc zrobiłabym taką scenę, że te dwa zespoły spotykają się w miłej atmosferze. Wspólnie jemy posiłki i rozwiązujemy problemy. A na zakończenie filmu pokazałabym działającą aplikację.
Swój film zacząłbym od pompy ciepła. Od razu wiadomo, o co chodzi. I myślę, że warto pokazać, że te urządzenia tutaj są, że można z nimi pracować, że można je testować. Lubię przychodzić do biura, dlatego cenię sobie możliwość pracy tutaj każdego dnia.
Oczywiście to wiąże się ze współpracą z innymi zespołami, więc musimy także pokazać ujęcia, na których deweloperzy pracują nad aplikacjami. I mam pomysł na hasło, które może zakończyć ten film. Cieszę się, że pracuję nad produktem, który jest potrzebny światu.
Moja scena byłaby bardzo prosta. Siedzę i klikam w telefon, czyli robię testy naszej aplikacji. I tyle bym powiedział. A potem wróciłbym do pracy.